Cię porażę.
Va piano.
Ah sì, piano, piano.
Va piano.
Co królestwo uczyniło temu miastu? Ich piękne kłamstwa nie ukryją faktu, że niszczą to miejsce.
Potrzebna mi broń. Ujawniam oczy.
Przeładowuję.
Rozwalili moją kamerę.
Widzę wroga na A.
Uwaga na oczy! Ktoś jest na A!
A masz! Ruchy, ruchy! Tam. Nasz Spike leży. Spike leży na A.
Odzyskałem Spajka.
Piękny strzał.
Podłożyłem Spajka.
Został jeden gracz. Został jeden wróg.
Would have enjoyed some smokes right there. Thank you.
What did you say?
Uh, all good, all good, Phoenix. Nothing.
Jesteśmy silni, bo walczymy
Telling Astra that he needed to smoke.
I don't know, I don't know. Did she smoke? Maybe she smoked. I didn't realize. I don't know.
Muszę lecieć! Spadam stąd! Muszę lecieć!
Potrzebuję broni.
Ruchy, ruchy! Spadam stąd!
Sprawdzam teren.
Patience.
Spadam stąd! Uwaga!
Jeden!
Nice.
Nice, nice.
Two, two on her close.
Smoke, smoke. Yeah, thank you.
And there. There one.
Oh, in the smoke, in the smoke!
Low, low H P.
Nice, he's dead, he's dead. He got put back, he's dead. Reyna coming, watch out.
Showers, Reyna.
Tam.
You have wall.
I have spike.
Został jeden gracz. Został jeden wróg.
No idź. Jakby sowa go zabił. No zabił. Nice try.
Good eco, guys. Good eco. Yes, yes. Yes. I'm enjoying this, yes.
We need to fight this.
Ruchy, ruchy!
You need to stun this.
They're always coming close. They're always close.
They will uh, nade this side.
Muszę lecieć! Spike upuszczony!
Bucky challenge.
Spadam stąd!
eighty, eighty on Sage shield.
Why don't you help me?
The fuck!
Uwaga na oczy!
Został jeden gracz.
Oh. Tutaj.
Doskonale. Nie bójcie się.
Guys, do you understand when we when he's peeking me, I'm alone.
Ruchy, ruchy.
We can kill him if we peek like two guys.
Muszę lecieć. Muszę lecieć.
Okay, fuck A, guys. Fuck A.
Spadam stąd. Ruchy, ruchy. Ruchy, ruchy.
We need to fight this. We need to fight this. Maybe you stun this Astra or something. We need to use our abilities.
Uwaga! Muszę lecieć.
No co jest? Skąd ja dostaję w ogóle?
Mój ult jest gotowy.
Zyskałem spajka.
What the fuck? Kurde, chłop zeskakuje i nagle dostaje... Skąd ja mogę dostać?
Nie mogę tego jeszcze użyć.
Stąd nie, bo nie leciały pociski. Tu nikogo nie było, bo Sage zeskakiwała. No, bo było słychać, no. No.
Klatka odpalona.
Whoa.
Użyłem spajka.
Insane.
A idź!
Został jeden gracz.
Dobra. No nie idzie, nie idzie.
Rzućcie coś.
Mm, w ogóle nie idzie.
Muszę lecieć.
Dajcie spokój.
Spadam stąd. Ruchy, ruchy.
No nie idzie. Bo normalnie tak z rana to zabijam po prostu pół teamu i zostaje dwóch, no.
Spadam stąd. Ruchy, ruchy.
We are stuck in here, guys. Go fast.
To, to jest...
Go fast, please. You can do this.
To mi nie idzie, jak ledwo co zabijam trzech. Zabiłem trzech.
Spadam stąd.
Sprawdzam teren.
Może dlatego, że jest noc.
Wait, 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 wait. Slow us down.
Wypuszczam drona.
Yes.
Ruchy, ruchy. Uwaga! Spadam stąd.
Te! Pan mi slowa rzuca.
Muszę lecieć. Muszę lecieć. Skrót!
Jednego mniej.
Troje z pięciorga.
Ruchy, ruchy!
Wchodzisz i robisz wsiu i masz skilla.
Podłożyłem spajka.
Tato, Luśka nie rozumie.
Spadam stąd!
Został jeden wróg.
Mam. Ty, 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 ty.
Spadam stąd!
Co ty robisz?
To moje miejsce. To nasze miejsce.
Fight again, fight again.
Ruchy, ruchy!
Kapibara, kapibara, kapibara.
Muszę lecieć! Muszę lecieć!
Super.
Ruchy, ruchy!
Feniks zero pięć na ataku.
Jazda!
Nic. Nice duelist.
Spadam stąd!
No dalej, jedziemy!
A masz!
Tu cyk stun, tu cyk push.
Spadam stąd! Muszę lecieć!
Jakieś kombo dostaję. No jeszcze tylko.
Muszę lecieć!
Czemu ja tyle speli na ryj?
Okej.
Na łebek dostaję? Ledwo co wszedłem na site flash stun, kurde jakieś... Nie mogę używać speli. Yy...
Help me, help me, help me, help me.
Więcej mi zadają granaty, jakieś bomby.
Został jeden gracz.
Co to jest?
Leży na A.
No i zanim to dorzu...
Astra, you are a piece of shit.
E, dostałem od Killjoy e, jakieś kubko i kolejne kubko i jeszcze granat i jeszcze jakąś bombę, jeszcze jakieś flesze latały za mną. Co?
Przyćmię wszystkich promienistów.
Ruchy, ruchy! Spadam stąd! Muszę lecieć! Muszę lecieć!
Zginie no. I muszę sobie... Eee, to...
Ruchy, ruchy!
Przeładowuję.
Ja gram w tą grę.
Ruchy, ruchy!
Puszuję, puszuję. Push.
Uwaga! Spadam stąd!
Go ahead, go ahead.
No, what the fuck, Feniks! No ale jak można mieć tak marnego Feniksa?
Przydam.
Chłop to nie umie...
Biorę to. Mam spajka.
Lena, chłop ma zero siedem!
Schowajcie się! Powalam ich!
Jest siódma runda, chłop ledwo co się zaczęła runda i już ma siedem wywrotek. No chłop jest jakiś... Coś ma nie tak z głową.
Nie dajcie się dźgnąć.
Z głową.
Zły ruchy, ruchy!
Astra, you don't smoke, you don't do anything.
Spadam stąd!
Why you pick Astra if you don't know how to smoke?
Pi- piano, <laughs> piano.
Psst, ruchy! Muszę lecieć!
One more close.
Sprawdzam teren.
Nie zabijecie moich sojuszników!
Nice duel.
A masz! Spadam stąd!
Wypuszczam.
Plecy! No plecy!
Został jeden gracz. Spike leży na A.
Sowa! Fuck! Mm. Co? Czemu? Bo miałem plecy
Jak będą coś kombinować,
I want to ask you, how you think you win a game if you don't want to fight with enemy?
z pompy, dlatego podbiegłem.
You think you just be and the enemy and he carry you or something?
A sowa głupi i nawet nie wie, że mu plecy idą. Bo
You need to
Muszę lecieć!
słucha- słuchawek nie ma i nie patrzy na mapę.
fight with enemy. You need to shoot him in the head.
Muszę lecieć!
You are afraid. Look at Phoenix, Zero and uh, fucking he, he isn't fighting even with enemy.
Ruchy, ruchy!
Guys, try, try. Okay, we can try. Please try. Shoot.
There is no winning if there is not fighting.
Spadam stąd!
I will fight. What the fuck is this flash?
Jezu, no Feniks! Trollu walony!
Brak ładunków!
One H P, one H P S H. She probably healed up. I don't know what the fuck was that fucking nade, bro.
Mam spajka. Przeładowuję. Sprawdzam teren. Przeładowuję.
You see where enemy is? Kill him maybe.
Został jeden gracz.
Nie gram w tą grę.
And Astra again, last one alive.
Spike leży na A.
Został jeden wróg. Mój ult jest gotowy.
No zawaliłem gonga w coś za chwilę. Nie da się.
Nie dajcie się zabić. Nie lubię poznawać nowych znajomych.
O, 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 o! No bo... Tego nie oglądasz na Twitchu, tylko na YouTubie!
Press F five, press F five, guys.
Łożku!
Come on. It's not.
Yeah, Astra, press five.
It's waste of time, guys. Waste of times. G G, go next. Okay, okay. Is this who? Who press F? See this?
Muszę lecieć!
Nie mogę. Mogę to podać z tym wieku, gramy z takim Feniksem.
Run, keep on running, keep on running, donkey man.
Już, już mi się nie chce grać.
Uwaga! Spadam stąd! Ruchy, ruchy!
Oh, can you
Ruchy, ruchy!
Ale to jest dobre. Tylko żeby kogoś teraz zabiłem to. Tepnij się! Halo!
Na, spadam stąd!
Został jeden gracz. Spike leży w strefie odrodzenia atakujących.
Dobra, jeden.
Spadaj!
Dobra, mam Wandala. No ale chłop małpa. Super. Świetnie!
Jeszcze ich nie widzę, ale czuję, że się przygotowują.
Muszę lecieć!
Nie, no nie chce mi się grać. Głowa mnie boli trochę.
Muszę lecieć!
Nie! Drużyno! Feniks zero dziesięć! Słyszysz? Ogarnij się, chłopie!
Przeładowuję.
Dobrze? No.
Przeładowuję. Przeładowuję.
Spadam stąd!
Nie.
Ruchy, ruchy!
Ua. Pusto.
A masz! Ruchy, ruchy!
Pa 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 para pa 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 pa.
get him? Get him.
No co ten Feniks
Phoenix, it's yours.
Spike leży na A.
odwala? Nie, no to jest troll, bo...
Take his life.
No po tym, że nie zabił tego sowy, to, to troll, to troll.
Został jeden gracz.
Look, who's alive again, last one.
Nie da się być tak słabym, bo...
Oh, crazy. Now you're gonna win. Now you're gonna win. Oh, no. Close, close, close.
Jezu, jeszcze ten sowa w kółko.
Ostatnia runda przed zamianą.
Albo wydajcie całą kasę, albo dajcie ją mnie.
Nie wytrzymam.
Oba pomysły są dobre.
Muszę lecieć!
Ja...
Muszę lecieć!
Halo? Feniks! Mistrz jest. Ten Feniks to jest mistrz w trollowaniu. Chłop stoi... Chłop... Przeciwnik nie ma broni.
What is this? What is this? Why you do this, bro? Why you throw nade on my face?
I srep...
This bro is just throwing. What the fuck?
Spadam stąd!
Feniks, no na serio. Chłopie, gorszego gracza nie widziałem.
Ruchy, ruchy!
No jaki trzeba mieć me...
Spike leży na B. Został jeden wróg.
Spadam stąd!
Po co to? Po co? No, jakby ja tego flesza dostałem.
Żegnaj! Nie mieć do dzieła!
Czym? O!
Phoenix, you got two kills. Wow.
Congratulations, bro.
Zamiana stron.
I don't know why you keep uh, throwing nades at me, bro.
Please help.
What the fuck is wrong with you?
Spadam stąd!
Mm-hmm.
Muszę lecieć! Ruchy, ruchy!
A jak to było? O tak.
Uwaga!
Nie tak.
Spike podłożony.
Ruchy, ruchy!
Został jeden gracz. As drużyny.
Kurde, myślałem, że mi to wyjdzie. Ale no, każdy był wpatrzony tylko tam.
Go ahead, go ahead. F five, F five, please, go ahead.
Nie też.
I had enough, I had enough.
Mm.
Thank you.
Yeah, I think it, Phoenix wants to play. He has two kills. Maybe he gets to five this game.
Spadam stąd!
Mm, nie.
Ruchy, ruchy!
Nie.
Porażające!
Dobra, jeden. Który? Najlepszy.
Został jeden gracz. Punkt meczowy.
G G.
Gotowi na pokaz świateł?
Muszę lecieć! Spadam stąd!
G G to jest! To jest G G, bo... Free A, free A, free A, chłopie! Free! No jedna osoba.
Muszę lecieć!
Free A.
Porażające! Ruchy, ruchy!
No!
Przebiegam, spadam stąd!
Spike podłożony.
Arr. O!
Nie zabijecie moich sojuszników!
Lena! Weź to!
Został jeden gracz.
Ech. Twoje.
Nieźle!
Super. Uuu.
Atakujący wygrywają.
Ech, przegrana. Mi się nie chce. Mi się nie chce. Mi się nie chce! Mi jest dwadzieścia trzy. Nie. O. No ja, no dobra. To tyle. Nie zagram więcej.
Tyle synu, tak?
O, dziewiąta. Źle?
Co? Jaka dziewiąta?
Dziewiąta gra to jest moja.
A dziewiąta.
Pa, pa! Miłych wakacji.